Witajcie kochani na Tarot Esme. Zapraszam na ogólne czytanie tarota dla zodiakalnych lwów na luty 2020 roku. Zapraszam również na film lwy ascendentalne, księżycowe, marsowe i wenusowe. Pod filmikiem znajdziecie również link do strony, na której możecie sprawdzić, w jakich znakach były wasze planety w momencie urodzenia. Zapraszam kochani również na czytania indywidualne. Jeśli potrzebujesz takiego czytania, napisz proszę na tarotesme@o2.pl. Link znajduje się również w opisie filmu, znaczy adres e-mail. <laughs> Ok. Do czytania będę używać The Light Seer's Tarot. Jeśli będą potrzebne do powiedzenia, mam tutaj przygotowane różne talie. Talie wszystkie były potasowane, oczyszczone. Ruszamy energię w tu i teraz dla lwa. Zobaczmy, z jakimi energiami ten luty się będzie zapowiadać dla lwów. Proszę moje wyższe ja o prowadzenie dla mnie i dla wszystkich osób, które będą odsłuchiwać to nagranie w swoim czasie, zgodnie z naszym najwyższym dobrem i najwyższą korzyścią. Lew, luty 2020 roku. Lew, luty 2020 roku. Lew, luty 2020 roku. Ok. I zobaczmy. Główna energia na luty dla lwa. Wyzwanie dla lwa. Co odchodzi? Co przychodzi? Co będzie pomagać lwom? Co będzie lwom przeszkadzać? Wpływy zewnętrzne, wpływy ukryte lub niespodzianki, oczekiwania lub obawy i rezultat albo rada.
Ok, zobaczmy, co mamy z przełożenia. No wspaniale, karta maga. To jest karta, która mówi o tym, że wszystkie tutaj, zobaczcie, to są symbole wszystkich żywiołów po kolei. Będziecie mieć wpływ na to, co się dzieje w waszym życiu. Będziecie też tworzyć swoją rzeczywistość. Tutaj ten mag tworzy, wpływa na ten wszechświat, tworzy go. Tak samo wy w tym miesiącu, drogie lwy, będziecie mieli wielką możność i sprawczość w tym, co się u was będzie działo. Ale to też wymaga wielkiej uwagi, skupienia, skoncentrowania się na tym, co chcecie stworzyć. To jest bardzo ważne. Zobaczymy, w jakim kontekście to się pokaże w całości układu. Główna energia, wyzwanie. Paź kielichów. Bardzo lekka energia. Może właśnie to może mówić, że wyzwaniem w tym miesiącu będzie to, żebyś, drogi lwie, zaczął postrzegać życie jako coś właśnie lekkiego, coś przyjemnego. W tradycyjnym tarocie, w tradycyjnym Riderze Waite'cie, paź kielichów trzyma kielich, puchar, z którego wyskakuje rybka. A tutaj, słuchajcie, wyskakuje świnka. <laughs> I to jeszcze ze skrzydełkami. To jest niesamowite, bo ta energia też tutaj mówi o niespodziankach związanych z takim szeroko pojętym prosperity w twoim życiu, lwie. I tutaj to serducho, ten znak taki bardzo popularny w dzisiejszych czasach, też mówi o tym, żeby się łączyć z innymi właśnie poprzez energię miłości. To jest posłannictwo pazia kielichów, który w taki lekki, przyjazny, radosny i niespodziankowy sposób przekazuje tą energię. Tutaj zobaczcie, mu ta energia aż z serca idzie, bucha z serca. Także wyzwanie na ten miesiąc. Po prostu patrz na życie poprzez swoje serce lżej i bądź dobrej myśli też. Bądź dobrej myśli, że sprawy się będą dobrze układać. To jest takie zrzucenie z siebie takiej energii. Energii jakiegoś takiego zbyt dużego smutku, obciążenia. Może z poprzednie miesiące były dosyć trudne. Więc tutaj trzeba podejść do tego wszystkiego w taki lżejszy sposób. Zobaczmy, co odchodzi.
Król denarów. <laughs> No ciekawe. Może to być konkretna osoba, że być może się spod jakiejś kurateli kogoś niektóre lwy po prostu wywiną, w tym sensie, że może jako te świeżaki tutaj troszeczkę będziecie próbować robić swoje już na własnych zasadach od początku, ale też tutaj odchodzi takie podejście, takie poważne do tego, co robicie. Bardziej skupiona, tutaj bardziej takie skupienie się na tu i teraz, co ja teraz czuję, co teraz mam do zrobienia. A mniej takiego myślenia tutaj przyszłościowego w tym wszystkim widzę. To ciekawe, ciekawe podejście, ciekawy moment. Zobaczmy, w jakim kierunku to idzie. Paź buław. Słuchajcie, wam po prostu potrzeba lekkości. Być może w ostatnich miesiącach zabraliście się za jakąś rzecz, za tworzenie czegoś i podchodziliście do tego po prostu w taki śmiertelnie poważnie. Teraz sytuacja będzie wymagała od was lekkości i też radości z tego, co już się udało uzyskać. Paź buław to jest wspaniała energia. To jest właśnie ta lekkość, to jest taka sympatia, którą po prostu przekazujecie innym, ale też to jest na takiej zasadzie, że paź to robi w taki paź buław robi to w sposób naturalny. On po prostu cieszy się życiem. On wstaje i bez względu na pogodę mówi, ale fajnie. <laughs> Więc wygląda na to, że przede wszystkim będziecie mieli dużo powodów do radości i do tej lekkości. I też paź buław zawsze mi mówi o takim właśnie stosunku do życia bardzo optymistycznym. To też jest takie coś takiego jak powiedz życiu tak. Powiedz życiu tak. Branie wszystkiego za dobrą kartę i za szansę. Nie widzenie tego w ciemnych barwach i zastanawianie się, co będzie jutro. No, <laughs> macie takie <laughs> lwy niesamowite to czytanie, jak na razie. Tutaj ten mak w tle czytania czaruje i tworzy. Coś się tutaj tworzy, ale musisz do tego podejść właśnie z taką lekkością, z przyjemnością, robić coś po prostu z przyjemnością, nie robić czegoś w jakiś taki śmiertelnie poważny sposób.
Zobaczmy, co Wam będzie pomagać. No pięknie, as denarów. Więc pomagać Wam będzie to, że w tym, co będziecie robić, po prostu zaufacie temu, co będziecie robić. Będziecie w tym widzieć szansę właśnie dla siebie. No to się pokrywa tutaj z tym paziem. Paź też jest taką początkową energią. No tylko tyle, że as denarów to jest oczywiście już, to jest też karta portalowa, więc ona wręcz obiecuje ten sukces w przyszłości. Tylko że nie trzeba do tego być, właśnie tak jak to mówiłam, tak właśnie śmiertelnie poważnym. Wystarczy zawierzyć, że to, co w tym momencie wkładacie w daną sytuację, sprawę. Oczywiście dla jednych to mogą być sprawy związane właśnie zawodowe jakieś, czy związane z jakąś pasją, z jakimś spełnianiem jakiegoś marzenia. Dla innych mogą to być też jakieś sprawy ze zdrowiem na przykład, zmianą myślenia z takiego właśnie poważnego na trochę takiego skostniałego myślenia, na taką lekkość, na powiedzenie, a co tam? A co tam będę się martwić? Nie będę się zamartwiać po prostu. Po prostu chcę fajnie żyć. Każdy dzień może być fajny, może być dla mnie dobry, może być szansą na wiele radości. Także tu, w tej karcie, na pozycji, co będzie Wam pomagać, to będzie właśnie widzenie tych szans i widzenie rozwoju w tym, co robicie. Nawet jeżeli będzie to na przykład 15 minut przetańczenia czegoś przy jakiejś muzyce z laptopa czy cokolwiek. Właśnie poczucia siebie. Tutaj trzeba właśnie poczuć siebie. Wam potrzebne jest to do rozwoju po prostu, ta energia. Łapcie te szanse, kochani. Co będzie przeszkadzać? Może to być, tutaj mamy kartę głupca, na pozycji, co będzie przeszkadzać, żeby się nie zapędzić, moi drodzy, w taką niefrasobliwość w tym wszystkim. Bo żeby po prostu nie przedobrzyć tutaj, żeby nie być zbyt lekkomyślnym, żeby nie za bardzo polecieć właśnie w takie odrealnienie, w takie lekkie traktowanie znowu tego wszystkiego. Tutaj trzeba będzie wyważyć to wszystko. No. I wpływy zewnętrzne. Wpływy zewnętrzne. Piątka denarów.
No i to może być, to jest energia braku oczywiście, no, piątkę denarów wszyscy znacie, ale jako wpływ zewnętrzny, jakby to mówić, może ktoś na przykład, ktoś może od was żądać, że wy się tutaj bawicie, a na przykład <laughs> potrzeby są większe. Może być jakieś wyciąganie ręki do was po jakieś środki. A to jest, u was to jest taki jeszcze na razie, ja bym powiedziała, że tak jak biznes, to jest jakiś startup. <laughs> To jest dopiero jakiś początek czegoś, rozwijania czegoś, jakiegoś pomysłu. To jest w ogóle zmiana energii. Ja to widzę jako w ogóle właśnie taką zmianę energii. Ale tutaj może się bardzo, bardzo fajnie to wszystko może rozwinąć w kolejnych miesiącach. To widzę, bo ten mak tutaj to jest, macie jakiś świetny pomysł, wykorzystajcie to. No i też bym powiedziała, nie dajcie się okradać z energii osobom, które uważają na przykład, że macie jakieś powinności wobec nich. Czy wiecie, no oczywiście nie chodzi mi o to, że na przykład jak macie głodne dzieci, to <laughs> macie to w jakiś tam sposób udawać, że tego nie ma. Oczywiście nie o to chodzi, ale też nie traćcie po prostu tego celu sprzed oczu, które macie. Bo ludzie, którzy nie będą wierzyć w to, co robicie, mogą właśnie ściągać was energetycznie w dół, wprowadzając jakiś zamęt niepotrzebny, okradać was tej energii. Na to nie możecie pozwolić. Wpływy ukryte lub niespodzianki. I kolejny paź, kochani. Świeżutka ta energia u was. Naprawdę coś dzieje się, coś nowego. Prawdopodobnie was to w tym miesiącu zaskoczy lub już zaskoczyło. Tutaj trzeba będzie się douczyć. Być może na przykład, jeżeli to jest na przykład nowa praca, wejście w jakieś nowe środowisko, to tutaj trzeba będzie troszeczkę się doszkolić. I być może też u niektórych osób może tak być, że będziecie po prostu w środowisku ludzi bardzo młodych. To może być takie trochę zaskakujące, że dookoła na przykład doradcami może być ktoś, no, kto dopiero, wydawałoby się wam, dopiero coś tam liznął życia. <laughs> Ale w tym momencie, gdy potrzebna jest ta świeżość, to może to być właśnie dobry omen. W każdym razie jakiś tutaj rodzaj jakiegoś, trzeba będzie coś się jeszcze dowiedzieć, trzeba będzie się doszkolić, douczyć, wyszlifować te pomysły, które będziecie mieć.
Oczekiwania lub obawy. Ja myślę, że tutaj karta Eremity, ona w tym momencie może mówić w oczekiwaniach, może mówić na to, że to wszystko się dzieje po to, żebyście byli samodzielni. Żebyście odnaleźli tą swoją prawdę taką wewnętrzną i podążali za nią. Ja myślę, że tutaj nie jest obawa, no bo jeśli obawa, no to mogłabym powiedzieć, no w Eremicie, no to klasycznie można powiedzieć, że boicie się, że zostaniecie osamotnieni w swoich planach. Może niektóre osoby też tak to odbiorą, że ze wszystkim będą musiały same się gdzieś tam, wszystkim po prostu będą musiały się same zająć. Ale mimo wszystko ja tutaj bardziej widzę to jako oczekiwania, że będziecie w stanie właśnie sami ogarnąć swoje życie i zdobyć to doświadczenie, połączyć je tutaj z tą lekkością, żeby ono mogło właśnie was rozwijać. Być może, też mi tak tutaj się pojawia, że niektóre osoby z was mogą wrócić do robienia czegoś, co już kiedyś miało wyuczone, do jakiejś pasji, którą kiedyś robiło już bardzo dobrze, ale tak koleje życia mogły się potoczyć, że przestaliście to robić. To mogą być jakieś pasje artystyczne też. Więc może tak być, że niektórzy z Was po prostu będą w tym miesiącu wracać do tych swoich pasji. I zobaczmy rezultat albo rada. Szóstka mieczy u wszystkich wyszła. U wszystkich ognistych znaków ta karta wyszła, a tutaj mamy ją w rezultacie. Rezultat albo rada. Jako rada bym powiedziała, nie bójcie się tego, bo to jest okres jakiś przejściowy u Was. Tutaj się u Was po prostu ta energia musi zmienić, to się musi po prostu tak jakby przeobrazić. To jest tak jakby takie ponowne odrodzenie. Odrodzenie waszego serca, odrodzenie waszych planów, odrodzenie takiego myślenia, kim jestem dla innych, dla siebie, jakie mam możliwości. I zobaczcie, paradoksalnie to wam pomaga przepłynąć na te spokojniejsze wody w szóstce mieczy. Oderwać się od czegoś, co już gdzieś troszeczkę dla was jest no takie, po prostu się przeżyło i było już problematyczne.
No ciekawe, ciekawe macie to czytanie. Bardzo mnie ten mag tutaj z przełożenia. On cały czas czuwa tutaj nad tym wszystkim. <laughs> Tak jakby stał nad tymi wszystkimi kartami i mówił, ja na to wpływam, ja to robię. Tutaj idą wszystkie wasze intencje, które do tej pory składaliście. O tą zmianę, o tą większą taką lekkość w życiu, o ten spokój, o którym mówi ta karta. Także ten wpływ na to, on tak się bierze, on się bierze po prostu z wielu waszych intencji, być może z wielu, wielu lat. Tak to czuję tutaj. Macie szansę wykorzystać to. Ja jeszcze tutaj z Osho Zen Tarot dołożę wam jedną kartę. Taką klamrę do tego rozkładu. Zobaczymy, co tutaj można jeszcze dopowiedzieć do tego rozkładu dla lwa. Ha! Wasza karta, kochani. As buław. Źródło. Karta źródła. Zobaczcie, jak to pulsuje. Wspaniale. To jest ta siła życiowa. To się po to dzieje. Wy za bardzo po prostu już tutaj gdzieś tam się rozsiedliście w jakimś, no właśnie, w takim w życiu. Było jakieś może poczucie już i spełnienia, ale taki pomysł, ale co dalej? Co dalej? No ja nie mogę tak już teraz siąść na laurach. Ja nie mogę tutaj już być taki skostniały, skostniała. I to jest właśnie, to się wszystko dzieje, bo tutaj musicie się pobudzić. Pobudzić do działania. Złapać te pomysły, które do was będą szły. Ja myślę, że to jest właśnie taki moment, gdzie znów będziecie mogli zacząć spełniać swoje marzenia z taką właśnie dziecięcą radością, z przyjemnością, żeby życie było przyjemnością. Już nie jakimś obowiązkiem. Łapcie to, łapcie to, kochani, bo to niesamowita energia. Słuchajcie, życzę Wam wszystkiego dobrego na ten wspaniały luty, który się dla Was tutaj zapowiada. Pozdrawiam Was serdecznie. Zapraszam do subskrypcji, do zalajkowania, jeśli Wam się filmik podobał. Trzymajcie się i do usłyszenia w kolejnych czytaniach. Pa!